Cześć, z tej strony Dodo, jak na pewno wiecie, beta startuje już jutro. Z tej okazji kilka dni temu na oficjalnej stronie gry pojawił się zbiór najczęściej zadawanych pytań odnośnie bety i w razie gdybyście jakimś cudem to przeoczyli, to najpierw się temu bliżej przyjrzymy, a potem powiem kilka słów odnośnie moich planów a propos bety. Więc zaczynamy. W jaki sposób będzie można ściągnąć grę? Klucz Steam do bety Starbound będzie wysyłany na e-mail, którego użyliśmy podczas preorderowania gry. Jeśli stało się tak, że straciliśmy dostęp do tego maila, będziemy musieli skontaktować się z twórcami poprzez e-mail support@chucklefish.org. Następna rzecz. Czy po wyjściu bety wciąż będzie można zakupić grę? Tak, w tej kwestii niewiele się zmienia, wciąż będzie można kupić zarówno Pixel Tier, jak i jego czteropak. Cena się nie zmienia, wciąż jest to $15, jednak poza tym po wyjściu bety będzie można też grę zakupić w ramach Early Access bezpośrednio na Steamie. Z kolejnej odpowiedzi możemy się dowiedzieć, że beta będzie dostępna zarówno na PC-ty, na Maci, jak i na Linuxa. W samej becie oczywiście będzie tryb multiplayer, będziemy w niej też mogli siąść już za sterami mecha. Niestety, nad czym bardzo ubolewam, nie będzie jeszcze można grać w becie rasą Novakidów. Należy też mieć na uwadze, że sama beta nie będzie kompletna, jednak w miarę upływu czasu kolejne rzeczy będą do niej dodawane. Przy okazji dostaliśmy też zapewnienie, że możemy spokojnie wrzucać materiały z gry zarówno na YouTube'a, na Twitcha, jak i inne serwisy tego typu, nawet jeśli zamierzamy czerpać z tego jakieś przychody. A co z tym Starboundem zamierzam zrobić ja? No więc tak, na pewno pojawi się jakaś seria, z tego będziemy sobie tam systematycznie odkrywać, co kryje świat tej gry. Myślę, że jutro już jakiś materiał na pewno się ze Starbounda pojawi. Muszę przyznać, że kusi mnie trochę pobawienie się live streamami, jednak nic nie obiecuję. No i myślę, że poza samą serią z gry, jeśli będzie taka potrzeba, będą mogły pojawić się jakieś poradniki. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Swoje propozycje możecie pisać w komentarzach. Oczywiście możecie dać filmowi łapkę, jeśli chcecie, a jeśli chcecie być z moimi filmami na bieżąco, wystarczy, że naciśniecie klawisz subskrybuj. Zatem do usłyszenia.